Jakie nadzieje wiążesz z tym programem?
Pokazać siebie, pokazać, co potrafię robić i, i nic więcej, niech ludzie to zweryfikują.
Grasz w zespole y, Fat Belly Family. Czy swoją przyszłość wiążesz z tym zespołem również?
E, oczywiście, że tak, jestem w zespole prawie dwa lata, mm, mamy gotowy materiał na płytę e, i gramy, staramy się grać jak najwięcej, więc e, no, jesteśmy jednością, także na pewno wiążę przyszłość z zespołem Fat Belly Family.
Y, W programie jesteś w drużynie Nergala. Jakim, jakim człowiekiem jest Nergal?
E, Nergal jest człowiekiem strasznie pozytywnym i przede wszystkim gościem, który, e, który no może nie, nie udziela nam rad wokalnych, ale bo, bo to nie o to chodzi. On udziela nam rad, jak, jak zrobić tak, żeby, żeby dać siebie wszystko, żeby, żeby zaiś-, zaistnieć i, i żeby ludzie nas zapamiętali z tego, co robimy.
Jak mieszkańcy Szczecina mogą ci pomóc w zwycięstwie w programie?
Kochani, wysyłajcie es em esy, ale nie tylko. Piszcie do mnie na Facebooku, co wam się podoba, co wam się nie podoba, jakie macie pomysły, co można zrobić więcej. Eee, ciekawi mnie wasza opinia tak naprawdę, bo nie, w życiu, w życiu nie chodzi tylko o <laughs> es em esy i o to, żeby zajść jak, jak najdalej w talent show, ale, ale o to, jak, jak mogę, jak mogę dać z siebie wszystko, jak mogę dzięki wam być lepszy. Dobrze wiesz i ja to wiem, że kochasz, kochasz, ale boisz się. To był Damian Ukeje, Human Polski.